W ostatnim czasie nareszcie wyhamowały podwyżki cen benzyn w sprzedaży hurtowej, ale kierowcy niestety w dalszym ciągu odczuwają skutki tego, że to paliwo bardzo drożało. Na stacjach w ostatnim tygodniu benzyna P B dziewięćdziesiąt osiem podrożała o dziesięć groszy do poziomu siedmiu złotych i dwudziestu dziewięciu groszy za litr. Podobnej skali podwyżka wynosząca osiem groszy dotyczy również popularnej dziewięćdziesiątki piątki, która jest w sprzedaży detalicznej oferowana po sześć złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Jeśli chodzi o olej napędowy, cena tego paliwa pozostaje stabilna i wynosi sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. I na ten moment dystans cenowy, który dzieli olej napędowy od benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej, to już jest tylko pięć groszy. W przypadku autogazu odnotowaliśmy w ostatnich dniach dwugroszową podwyżkę. Średnia ogólnopolska cena litra tego paliwa to dzisiaj dwa złote i osiemdziesiąt siedem groszy. Jeśli chodzi o sytuację na rynku międzynarodowym, to w dalszym ciągu uwaga analityków, inwestorów jest skupiona w rejonie Bliskiego Wschodu, gdzie niestety eskaluje konflikt między Izraelem a Hamasem i to powoduje, że ceny ropy utrzymują się na wysokim poziomie pomiędzy osiemdziesiąt dziewięć a dziewięćdziesiąt dolarów za baryłkę. W ostatnich dniach nawet ten poziom dziewięćdziesięciu dolarów został przekroczony. Prognozy e petrol kropka p l na nadchodzący tydzień zakładają stabilizację cen oleju napędowego i autogazu. W przypadku benzyn będziemy mieć w dalszym ciągu do czynienia z podwyżkami, natomiast będą one kilkugroszowe i nie będą już, miejmy nadzieję, tak dotkliwe dla kierowców jak dotychczas.